Dobra, dzisiaj jesteśmy z Tomkiem. Tomek z Rogów, Rogi koło Krosna, Iwonicz, Iwonicz Zdrój i jego piękny Fiat 125p.
Witam.
Cześć.
Witam wszystkich.
To jest samochód, który masz od bardzo, bardzo dawna, więc zacznijmy może od historii, nie?
Od historii. Więc auto było kiedyś mojego wujka, kupił go tak prawie nowego, takiego rocznego czy dwuletniego. Miał go przez kilkanaście lat. Później odsprzedał sąsiadowi, starszemu panu, który też go eksploatował jakieś 10 lat i ja go później, nadarzyła się szansa, odkupiłem go, znaczy ja cały czas na niego polowałem. Także odkupiłem go, troszkę go odświeżyłem i tak od 2011 roku cały czas.
2011, czyli już 10 lat mija.
Tak, to już mija 10 lat i tak, i zrobiliśmy kupę kilometrów, startujemy w wyścigach różnych.
Chodź, obejdziemy sobie go dookoła, pokażemy go tak na początek.
Auto jest po prostu nie stojące, tylko cały czas jeżdżące.
Ten samochód, jak go kupiłeś, to wymagał dużego nakładu pracy?
No to było tak, no to było jak po starszym dziadku, no jeździł trochę taki zobijany z każdej strony, bo to był starszy pan, to był rocznik chyba 20 czy 6 czy któryś, także no jeździć takim Fiatem w ruchu miejskim, no to wiadomo, że to miał problemy. Także był troszkę poobijany, ale no i takie różne jakieś tam dekielki, tuningi, jego własne jakieś rolety takie zasuwane przez cały silnik. To wszystko żeśmy pousuwali, odświeżyliśmy lakier, silnik żeśmy też przeglądnęli, no bo wiadomo, że to lata. No i od tego czasu mówię, no jeździmy cały czas bezawaryjnie, te 10 lat już, no nie jest to wiadomo, nie jest on, jak to mówią, w perfekcyjnym stanie i miłośnicy,
Może wiesz co? Wsiądziemy sobie do niego, dobra?
tak, miłośnicy marki na pewno znajdą, że to jest troszkę jest podmieniany.
To wsiadaj tutaj z tej strony. Mówię, że jest trochę pozmieniany, tak?
Tak, jest pozmieniany, wiadomo, że wszyscy, którzy mówię, znają się na samochodach, nie będę tu nic ukrywał, jest wiadomo, tapicerka nie jest z tego roku, jest, siedzenia powinien mieć brązowe, no ale mówię, to był samochód, nie jest to samochód po prostu tak jak dużo historii, że kupiony od dziadka, który nigdy nie jeździł i z małym przebiegiem. To auto od zawsze było w ciągłej eksploatacji i tak samo jak go wujek używał, to po prostu i z przyczepą, i ze wszystkim zjeździł Turcję, Grecję, po całej Europie jeździł i cały czas po prostu no nie był oszczędzany.
Przebieg ma też, podejrzewam, że około 300 tysięcy.
Mhm.
Ale mówię, no silnik jest dalej ten sam, jest wiadomo, że jest remontowany, ale no jeździ, pali.
Ta kierownica to jest już twój dodatek?
To jest, ta kierownica jest przekładana tylko na jak jeździmy w wyścigach, no bo jednak jak <laughs> jeździmy, ścigamy się na regularność, no to trzeba jednak <laughs> manewrować szybko, a z tą dużą kierownicą jest taka historia, że <laughs> ja mam dość długie nogi i zderzam się z lewarkiem.
Mhm.
To jak startuję w wyścigach, to zakładam sobie tą, ale normalnie no to mam oryginalną z tym ringiem metalowym.
Okej.
Jak
To powiedzmy teraz Fiat rocznik to jest
rocznik 73, tak zwana przejściówka, silnik 1500, bo jak już słyszę, jak każdy widzi starą budę Fiata i się pyta, czy 1300, to te pytania po prostu mnie już rozbrajają.
silnik. Mhm. Mhm. To 1300.
To jest 1500 oryginalny, taki wyszedł z fabryki, tylko wiadomo, że ich było mniej w tym czasie. Ja od zawsze chciałem Fiata i jako dziecko zawsze ta przejściówka kojarzyła mi się już takie bardziej ze sportem. Taki stary Fiat, wiadomo, jest piękny, ma swój urok, ale <laughs> kojarzy mi się ze starym dziadkiem.
Mhm.
A przejściówka zawsze, te budowane już jakieś te akropolisy czy coś, to już wszystko było na większości było na przejściówkach, dlatego zawsze chciałem tą przejściówkę, nie?
Mhm.
Czyli plastikowa atrapa, biegi w podłodze, no i klamki kasetowe.
Czwórka. Mhm.
Tym się to różniło.
Flatnerki, te okienka takie.
Tak, także
Mhm. Nie ma podłokietnika z tyłu już.
nie ma, dlatego że jest po prostu inna tapicerka, ale pod spodem jest podłokietnik, także no, przyszłościowo chciałbym doprowadzić ten środek do stanu takiego, ale mówię, no nie jest to taki stuprocentowy, że tak powiem, egzemplarz.
Nie ma. Inna tapicerka. Jest. Mhm. No tak, no ale ma to, co tobie jest potrzebne i to, co tobie się podoba, nie?
Tak, jest to, co jest potrzebne, po prostu eksploatuję go normalnie, tak samo <laughs> miłośnicy marki powiedzą, że mam na przykład elektryczny wentylator założony, ale jeździ się po zlotach, ci wszyscy stoją tam, gotują tą wodę, <laughs> ja nie mam z tym problemu, nie?
Mhm. No jasne. No tu jest jakiś kompromis, nie?
Także tak, silnik jest, silnik, tak, zaglądnijmy pod maskę.
Między... Zaglądnijmy może, co? Idziemy?
Silnik, tak jak mówiłem, oryginalna jednostka 1500. Jedyne, co jest zastosowane tutaj, to, tak jak mówiłem, elektroniczny zapłon jeszcze założyłem sobie teraz ja już. No i ten elektryczny wentylator chłodnicy.
Mhm.
Ale to mówię, no tak jak się ściga w jakichś wyścigach, czy nawet jeździliśmy nim po torze w Kielcach, no to to jest rzecz taka moim zdaniem przydatna. No jest to takie rozwiązanie, że wcześniej włączam sobie, mam dodatkowy wyłącznik, auto się mi nie grzeje.
A skąd twoje zainteresowanie w ogóle rajdami, nie? Bo można byłoby mieć taki samochód i jeździć sobie po prostu, bujać się po trasie, po szosie, nazwijmy to, cieszyć się prędkością rzędu 70-90 km na godzinę, a ty jednak ten pazur.
To znaczy, tak, tylko oczywiście, tak. Po prostu tak, zawsze gdzieś tam te takie wyścigi amatorskie oczywiście, bo nie jestem żadnym tam, broń Boże, zawodnikiem, ani Nie mam tam jakichś sukcesów, ale po prostu no jest to przyjemne takie. Startujemy w tych wyścigach, to jest takie, jesteśmy taką maskotką, można powiedzieć. No nie wiadomo, że inna to jest jazda na regularność, nie jest to takie ściganie stuprocentowe, ale po prostu kibice się cieszą, widzą takie auto, które ma prawie 50 lat i ono sobie jakoś do tej góry radzi, <laughs> nie trzeba go pchać, także no jest to fajne po prostu.
Mhm.
I jestem po prostu zwolennikiem, że jeżeli mam samochód, to ma jeździć, a nie to, że mam egzemplarz super, stoi w garażu przykryty kocem, no to tutaj tak nie jest.
Mhm. Okej. Powiedziałeś, my ścigamy się, to może teraz powiedzmy, z kim się ścigasz?
Tak, ścigamy się, tak, no to ścigamy się razem z kolegą, tutaj Łukaszem Weissem, tak, Łukaszem Weissem.
Z Łukaszem, powiedzmy od razu z Łukaszem Weissem. Podrzucimy tutaj link do filmu o Łukasza Fiacie 125 PGTJ.
Tak, no i oczywiście z synem, który ma Poloneza, też nagrany film, syn Bartosz, tak.
Mhm. Dobra, będą jeszcze filmiki. Tutaj będą filmiki, albo już były, więc szukajcie na kanale.
Tak. Tak.
Więc jest was ekipa, też jest raźniej, nie? I jest ciekawiej.
Jest raźniej, tak. I no jest to takie, no jednak jakoś ten Fiat tak wpływa na to, że ma się tych znajomych, poznaje się dużo ludzi i raczej nie spotkałem się, mówię, odkąd się jeździ po rajdach czy po zlotach, nie spotkałem się, żeby po prostu z jakąś taką, jakimiś złośliwościami.
Mhm.
Raczej wszyscy są przyjaźni i po prostu jakoś tak nawiązuje się znajomości.
Mhm. Mhm.
Mamy teraz, poznaliśmy się z kolegami z Tarnowa, firma Motopasja też od lat.
Tak, naklejka, pozdrawiamy, jest też podcast, rozmowa na kanale, jakby ktoś był zainteresowany.
Tak.
I oni też jeżdżą, ścigają się.
Tak. Oni po prostu z nimi poznaliśmy się na zlotach. No jeździliśmy na takie wspólne zloty, które organizowane były w Nowym Sączu.
Mhm. Chodź tutaj, pokażemy jeszcze go z tyłu.
Tak.
No, no.
I mówię, no i tak, tak, w Nowym Sączu poznaliśmy się i to jest fajne, tak, że
W Nowym Sączu się poznaliście. No właśnie, to jest też fajne, że ludzie się później łączą, poznają.
tak, i od 10 lat też jakieś tam kontakty się utrzymuje.
Nie?
No mówię, no raczej wszyscy, nawet na drodze czy coś, no każdy jest sympatyczny, nie ma tam jakichś takich, no nie spotyka się jakiejś złośliwości, że jedziesz starym samochodem, tylko raczej każdy zadowolony, uśmiechnięty.
Mhm. Mhm. Dobra, to co? Odpalamy go?
Tak, możemy odpalać.
Przejedziemy się kawałek? Dobra, to idziemy. Ach. Cichuteńko, dostojnie.
Tak, silnik odkąd jest po remoncie, no to tak jak mówiłem, no pewne rzeczy, wiadomo, na jakieś tam polerowałem jakieś kolektory, jakieś doloty, zawory, takie rzeczy, zastosowałem uszczelniacze zaworowe.
To co? Mhm. No, no.
Myślę, że nic to mu <laughs> nie ujęło żadnej na oryginalności, a po prostu oleju nie bierze grama, po prostu grama.
Mhm. No powiem ci, chodzi naprawdę fajnie. Super. Mam nadzieję, że to słyszycie, ale poczekajcie, jeszcze tutaj damy, niech będzie bliżej trochę.
Tak.
Tyr, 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 tyr. Fajnie, bardzo fajnie. To co?
Tak.
To jedziemy, nie?
Jedziemy.
I jedziemy. Powiedz mi tak, to jest może nie pierwszy, bo wspominałeś wcześniej, że jeszcze jakiś tam miałeś epizod jako pierwszy twój klasyk.
Tak, miałem.
Natomiast pierwszy taki, ten jest takim pierwszym, który został u ciebie i prawdziwym takim, prawdziwą pasją, no bo jest do dzisiaj, to już trochę lat mija, nie?
Dokładnie. Do dzisiaj, tak.
I mówisz, że to nie jest ostatni samochód, który udało ci się kupić.
Nie jest ostatni, tak, tylko że mówię, można powiedzieć, że ta miłość do Fiata była od zawsze, nie wiem dlaczego, no zawsze ten duży Fiat i nawet mówię, jakbym, mam inne samochody też, no mam Fiata 128 Sport, który też był takim marzeniem z dzieciństwa, bo po prostu zobaczyłem go jako dziecko i też zdawało mi się, że nie ma piękniejszego auta, ale ten duży Fiat to jednak gdzieś taki sentyment jest i mówię, że no na pewno nigdy nie pójdzie do sprzedania. Miałem już różne propozycje tam jakieś takie od jakichś różnych gości, ale to jest jednak, mówię, no raczej był w rodzinie i chyba już tak zostanie.
Mhm.
Po prostu jest to samochód stary, no bo auto ma blisko 50 lat, ale mówię, można spokojnie się poruszać nim w ruchu miejskim. Były okresy, że ja normalnie jeździłem nim sobie do pracy.
No właśnie miałem się ciebie o to pytać, nie? Ile jesteś w stanie robić, ile nim robisz rocznie?
Tak.
Czy to są takie wyjazdy gdzieś, żeby go przepalić, czy rzeczywiście
To znaczy jeżeli przychodzi, tak, jeżeli przychodzi sezon, no to jest w ciągłej eksploatacji.
oprócz tych rajdów, nie?
Wszystkie tutaj te jakieś zloty takie po okolicy, te wyjazdy takie dalsze i często gęsto mamy blisko tutaj Bieszczady, no to robimy sobie objazdówkę taką w swoim gronie samochodami. Także mówię, no ile się da, tyle się jeździ. A tak jak mówię, normalnie, jak do normalnej eksploatacji też go używam. Nie jest to jakiś, nie po prostu nie pali jakichś strasznych ilości paliwa. Także koledzy jechali <laughs> na rowerach.
Mhm.
Także po prostu, no auto mówię, niczym nie odbiegające od współczesnych, no.
Mhm.